Witamy na Twoim kanale matematycznym. Tutaj uczysz się matematyki, rozwiązując zadania w praktyczny i bezpośredni sposób. Zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz w komentarzu, co chcesz zobaczyć w kolejnych filmach. Dziś rozwiążemy to zadanie z wyrażeniem. Najpierw musimy sprawdzić, czy jest coś w nawiasach do rozwiązania. I tutaj mamy to zaprzeczenie minus minus 5. No to jedziemy, zostaje minus 1, minus i minus daje plus, czyli plus 5. Mamy tutaj mnożenie przez minus 3, resztę przepisujemy, plus minus 4 razy 3 podzielone przez minus 4. Teraz, zgodnie z kolejnością działań, musimy rozwiązać mnożenie i dzielenie od lewej do prawej. Czyli mamy minus 1, 5 razy minus 3 to minus 15, minus razy plus daje minus. Teraz następne, minus 4 razy 3, minus razy plus też daje minus, czyli minus 12. I powtórzmy to tutaj, dzieląc przez minus 4. Teraz trzeba rozwiązać dzielenie. Więc rozwiążmy to tutaj. Resztę przepisujemy. Minus 1, minus 15, minus 12 podzielone przez minus 4, minus razy minus daje plus, więc będzie plus 3. Minus 1 minus 15 to minus 16, plus 3 to minus 13. A więc poprawna odpowiedź to litera A minus 13. No dobrze, zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka i napiszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w następnym filmie. Do zobaczenia.